Dobrze?
Bo tam jak to się zrobi, to trzeba stamtąd szybko spierdzielać, bo tam od razu jest mnóstwo ludzi.
Teraz tak. Jak kurde na początku latałem, to nikt o tym nie wiedział.
Jestem.
Dobra, to wy tam lećcie, my zrobimy flagę z Filipem.
Dobrze?
Ale gdzie oni lecą?
Oni lecą, taki nowy bajer jest. Jak zrobisz taką jedną rzecz, to ci się na mapie pokażą wszystkie zagrożone miejsca.
Aha.
Ale wszyscy to widzą, my też.
Capture it for information on the next gas spread.
Gdzie ty jesteś?
Mamy tu kolesia.
No ja ci nie pomogę.
Dawaj tutaj do dołu.
Your squad mates start securing the intel. Join them to increase the speed of capture.
Dawaj tu. Patrz, to tu trzeba nacisnąć. Naciśnij.
No.
O, teraz ze mną.
Stacji masz?
O, już na górze są.
Coś jest, Vadym?
Czuję, czuję. O tutaj zawsze w różnych miejscach. O!
Capture complete. Hell of a job. Uploading information on the next gas spread.
O tutaj naciśnij. O, ale ono zawsze tutaj, ale w różnych miejscach. O to nажмij.
Czego właśnie zgubiłem?
Chodź tu.
Aha.
O. Ono może być z tej strony, z tej strony.
No.
Teraz za mną. Teraz ostatnia pozycja.
Dobra.
Teraz zobacz, tutaj tak. I teraz czekamy.
A, to takie proste.
Tak.
Changing mags.
Teraz stój tu. Bo zaraz karteczkę tobie da.
Changing mags.
Zaraz karteczkę.
Tu jeszcze snajper Filip był za nami, snajper był.
Nie, nie, chodź tu.
Chyba żeś go zabił.
Tak. Nie wiem, coś tam zabijałem, no.
Zabieraj, zabieraj. O, zabieraj.
No nie widzę tej karty.
Dobra, ja odejdę i ty podejdź.
Filip, mamy kasę na ten, na zrzut już.
Aha,
Co
Your
to jest
dawaj?
squad mate unlocked enemy intel.
taktyczną mapę, okej, dobra.
Co mówisz, Filip?
A, i o co chodzi?
Enemy movement around
Co? I teraz te strefy co pokazują?
I teraz załącz mapę. Jak załączysz mapę,
Włączaj mapę
No.
załącz mapę.
teraz, Filip.
To są miejsca, w którym jest groźnie, w którym nie ma nikogo.
No. Aha.
Ale kiedy cię zabiją, to trzeba jeszcze raz w to miejsce przyjść, tak, od nowa.
Od nowa.
Aha.
Na sklepie pokazuje, że dość czysto jest.
Znaczy nie, dwóch było, ale się nie wiem, że
Są.
Co, Jacob, robimy ten kontrakt?
Tak, no.
Trzeba wezmę helkę.
Ile masz kasy?
Enemy intel located.
Tak, o tutaj pieniądze.
A, rzucam ci.
Capture and secure the intel point to discover the next gas spread.
4 kapcia.
Kupuję 600.
Jestem.
No my zrobimy flagę i lecimy do was.
A tutaj jeszcze jedna z boku zrazu.
I to zrobimy dwie. A potem polecimy.
My do was prędzej tam gdzieś.
Trzeba owoce.
Ale sklepu.
Your squad mates reach the intel. Joining them speed up the process. All squad mates are in the safe zone. Gas closing in.
Filip, daj tą kasę twoją.
Już. Mam dwie karty, jeszcze bunkier można.
Intel point captured.
Już masz.
Dobra, mam, nie trzeba.
Great work. You've earned a peek at the next gas spread.
Czekaj chwilę, Vadym, nie startuj.
Dobrze.
You've got a loadout drop inbound.
Kropkę rzuciłem, zabiorę ammo.
Enemy dropping into the AO.
Jestem. Wyskakuję.
Idziemy do nich?
Tak, bo tutaj jest magazyn, my zaraz kupimy zrazu i potem na
No. Tak.
Point map contains enemy intel.
następną lecimy.
Capture and secure it. Get ahead of the next gas spread.
Nalot.
Precision airstrike standing by.
Albo rzut.
Dobra.
To leć może Vadym po nich, a ja zrobię tą flagę.
Dobrze, ja takie chciałem.
Nie, spoko, dobra, jak tam uważasz?
Lecę za wami.
No bo daleko jesteście.
Help your squad mates secure the intel. If you join them, you'll speed up capture.
Rzut już sobie kupiliśmy, więc luzik, dobiegniemy do was.
No.
Tak. Taksi.
Well done, soldier. Check your map for the next gas spread location.
Zawieź nas gdzieś na kebaba.
Na kebaba?
Tak.
Jest tam gość.
Sniper moving. I'm reloading.
Bierzemy banki obok, to jest?
No jasne, biegnę po niej już.
No. Ja się tutaj jest sklep.
Bounty target marked. Kill them all.
Right along.
Dobra, lecimy na bounty.
No gdzie? A im zrzut kupić.
Switching mags.
Chodźcie na sklep, chodźcie na sklep.
No, to dawajcie.
Ja i tak, kurwa.
To chodź, ja weźmiesz moje bronie, ja wezmę drugi zrzut i...
Ja byłem tylko na bounty zaraz zabiję. No, chuj. Już nie zdążyłem. Okej.
Słuchaj.
Jesteś tam bezpieczny?
Nie.
Loadout drop headed your way.
Dobra, trzeba go kupić.
Gracz jest.
Chyba że ma gułag.
Nie, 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 gułag, gułag.
Nie, gułag.
Squad mates in the gulag. If they survive, they redeploy.
A ja ostatni raz tak zrobiłem, już poszedłem sobie.
Package on standby. Napalm strike standing by.
No kurwa, ja muszę <clears throat> zabrać go gracz. Myślałem, że na bota trafię tylko.
Patrz, specjalista mi
Nie ma sensu.
O.
O.
Tu macie czujności.
There's loot here. Reloading.
Ale to jak tych nazbierasz wszystkich tych atutów, to jakbyś miał specjalista, ty?
Wróg w pobliżu.
Goście.
<laughs> Zajebał mnie, dobra, kupcie mnie. Poproszę.
Your squad mates lost the fight.
Kupcie go, kto ma najwięcej kasy?
Ej, ale no nie, nie mogę.
Ja.
O, teraz dobra.
Reloading.
Dobra, ląduję.
Wróg w pobliżu.
Dzięki.
Check your bloody fire. Switching mags.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden gość.
Dałaby się jakaś skrzynka z ammo.
Friendly loadout drop on the way.
Rzut leci.
Też tu masz bronię.
Nie wiem jak amunicja. Nie wiem jak amunicja tutaj jest na ten.
Obok.
I tutaj czujności i...
To jest plejty, a ja mi chodzi o ammo.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Zaraz kupię.
Tam. Ja mam skrzynkę z wszystkim, tą małą na ten.
O, trzymaj. Czerwoną.
O. To na później.
Jacob, tutaj masz, a tu
Got some loot here.
No lecimy. Dajcie na następny ten.
Dobrze.
O, jestem.
macie atuty, bra.
Nie mogę robić pewnie.
Enemy soldier incoming.
Coś nie masz już.
Changing mags.
Dobra, idę po tą flagę. Jeszcze gościu, wracam po niego.
Mark point containing enemy intel nearby. Capture for information on
Taking fire over here.
Nalot leci, nalot leci.
Rzut
Rozwali nam helikopter.
Authorizing UAV mission.
Idę po niego. A i to jest ten sam gracz, co mnie wcześniej
Your squad made it
O kurwa.
zajebał.
Gas moving.
Gdzie on jest?
Tu, no bez masz.
Grenade out! I've got you, mate.
O kurwa, jak dobrze strzela. Uważaj.
No co on kurna?
To jest niemożliwe.
Gulag is your last chance. Fight to earn redeployment.
Tu jest.
Został mój specjalista.
Jest tutaj.
A, nie żyje.
Został za domkiem mój specjalista. To weźcie sobie to.
No to leci sobie.
Earn redeployment or die trying.
To on? Kogo jesteś?
Jestem. Jakiś kurwa Polaczek tu jest.
I tak to przepierdoli.
A.
Ja to już nie przepierdoliłem.
Redeployment. You earned it.
Changing mags. Let's do this.
Wracam. I tak nie mógł to przepierdolić.
Napalm strike ready for delivery.
Ale gościu, kurna, nie wiem, jakiś taki.
Bardzo dobry.
Changing mags.
Może dobry był po prostu, mi się wydaje. Chodźcie,
Switching mags.
Ja nie wiem, czy to nalot nie był od niego przy okazji.
Mogło być.
To tak mi nie pasuje, żeby tak na ślepo walił, kurna.
No. Tak, on widział, że Helkę i na Helkę puścił, wiesz?
Tak, tylko że on z dołu szedł, to powiedz mi, jak on z dołu puścił.
Ja mu rzuciłem oślepiający, on mi też rzucił oślepiający.
kurna, nalot w tamtym miejscu.
No i co, i zaraz?
To no, tam będzie strefa, już tam pewnie siedzą.
Intel point captured. Great work.
Leży, leży, leży.
Enemy dropping into the AO.
Jeszcze jeden ląduje.
Lotnik.
Przykleił mi kurwa Semtexa prawie, no.
Ale wiecie co, panowie?
Tu macie skrzynkę z ammo wejść.
Ammo box here.
To się przyda.
Ja mam skrzynkę z ammo. Ale ja bym nie szedł jeszcze tam, kurna, do tego.
Ja też mam,
Tam centralnie w ten ostatni krąg.
Gas is inbound. Mark you safe zone.
Tylko szedł bardziej kurna z tym.
Widzisz, później będzie lipa w ogóle tam dojść. Tutaj byliśmy cały czas open na moście.
Wczoraj tak było, nie?
No.
You're being tracked by an enemy squad. Evade and survive.
Gdzie jest to kurna zlecenie?
Na dole.
Positive ID on the bounty target.
Ja wziął inne.
Hunt them down.
Idziemy już tam dalej pod straż tu.
Enemy soldier incoming.
Ja chcę wejść tu do góry, bo wczoraj to miałem ciężko.
Your squad's in the safe zone. You're losing ground. Move it.
Release napalm strike on my mark.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Gościu przed strażą.
Tam pojawi.
Dobra, zdjęty. Tak, widzę, na żółtym jest, no.
Bo na górce idzie.
Nabity.
Gdzie Helka jest?
Lecę tutaj do niego.
Gdzie to jest?
Jeziorem biegnie.
Target spotted.
Mam snajpy.
Załatwiony ten z jeziora?
Ten z jeziora nie wiem, ale tu jest...
Tam jest.
Possible enemy. Cancel my last.
To wszystko, nikogo nie ma.
Scratch that.
Wróg w pobliżu.
Albo jest tutaj, tutaj jest. Chodzi po tobą, po tobą.
Tak, wiem.
Chodzi. Ta stara dziwko, chodzisz tam.
Leży.
To ja jeszcze raz puszczę.
Your squad mates are target. Hunt them down. Primary objective complete. All targets eliminated.
Jeszcze mam na górkach jednego. Dobra, zabity.
Ale kurna mnie zrobił.
Kurde.
No, ale
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Ale trochę ich tu ubiłem, kurde, zanim padłem.
Loadout drop headed your way. Marking contract. Your squad mate ID'd a high value target.
Tam biegnie jeziorem.
X-ray marked.
Jeziorem tak i jest zrazu za nim jeszcze jeden.
Enemy cancel my last.
An enemy squad is hunting you. Stay sharp.
Tam dużo ludzi biega.
O.
Zyjka.
All squad mates are in the safe zone. You've got gas moving in.
Chłopcie. Chuju zbolało.
Enemy hunters are taken out. You're in the clear.
Na moście, na końcu.
Targets in the area.
Na lewo też.
Changing max.
TACOM, get me a UAV.
Lotnik.
Lotnik. Chodzę do góry.
Reloading. Got more movement.
Na jeziorze.
This won't scratch that.
Tam u góry na niebieskim, tam biegną.
Snajper z przodu.
Tam jest trójka.
Z tunelu wychodzi, z tunelu.
Movement in this area. Movement.
Kurna, panowie.
Jeden z tunelu minus. Trzeba bliżej siebie, no.
Tą górę zabezpieczam jeszcze, ja tu będę.
Bounty target gone dark. We lost the contract. Authorizing UAV mission.
Panowie, ja tu pomocy potrzebuję. Od strony jeziora idzie dwóch na mnie.
Pokaż.
Possible enemy. Target right here.
O, tu będą szli bokiem. Jeszcze jeden. Leżę.
Your squad made it to the safe zone. Gas inbound.
Snajper.
U mnie tutaj dwójka snajperów.
W domku naprzeciwko straży.
Enemy, that's our proximity mine.
Raider 1-9 rolling in. Deploying
Lotnik, u mnie tutaj dwójka.
Mark vector burning. Raider out.
O kurde! Gdzie on strzelił? Leżę.
Your squad's in the top five.
Trybną do dołu.
Dobra, dawaj, ja cię wykupię.
No masakra. Też padłem. W domku jest.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Zaraz wejdzie tutaj. O, tutaj.
Tam jest dwóch. Jeszcze jeden został.
Mam kewu, panie.
Jednego zabiłem.
A, rzucam.
Do wykupienia jesteśmy we dwóch.
Masz dymne?
Dziękuję.
Dzięki.
Na wieżę.
Be advised. Still have squad mates outside the safe zone.
Idzie skanować ścianę.
No, kurwa. Podnoszą się w domku. Na dole, na dole, na dole, na dole.
Precision airstrike available.
Wykup, proszę.
Kurwa, ale on strzela.
You're in the top three. Don't let up now.
Don't worry,
You're in the last two. Now finish this.
Dziękuję.
Gas closing in. Relocating safe zone.
Szybko do góry tam trzeba dojść, bo nie wyjdziemy tędy. Na lewo idźcie, na lewo. Tam dalej trzeba iść, do końca, do końca.
The enemy never stood a chance. Nicely done.
Gorąco
No to żeście rozkminili, panowie.